Witam bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów kanału Marfish, Wędkarstwo i Przygoda. Szczególnie witam tych, którzy w tamtym roku, w 2018 roku, brali udział w dwóch właściwie głównych konkursach rozgrywanych w ramach audycji na żywo After Marfish. Przypomnę, były to konkursy na największą złowioną rybę przez widzów kanału i konkurs drugi, taki najważniejszy, Liga Marfisha. Aby wygrać Ligę Marfisha, trzeba było wykazać się wieloma bardzo pozytywnymi cechami. Trzeba było być po pierwsze bardzo aktywnym, po drugie posiadać dość szybki refleks, po trzecie bardzo dużą wiedzę z dziedziny wędkarstwa, jak również ze znajomości filmów publikowanych na kanale Marfish, Wędkarstwo i Przygoda. Ligi Marfisha nie mógł wygrać człowiek przypadkowy. I tak też się stało. Nie wygrał Ligi Marfisha człowiek przypadkowy. Ligę Marfisha wygrał kto? Wszyscy o tym doskonale wiemy, nie trzeba o tym mówić. Ale przypomnę, Michał Lange, nasz kolega z Bydgoszczy. I tu słyszę w całym internecie w tym momencie wielkie brawa dla Michała. Zgodnie z moją deklaracją, zgodnie z umową, jaką zawarłem z wami w trakcie audycji na żywo, audycji After Marfish, główną nagrodą w konkursie Liga Marfisha miała być nagroda rzeczowa w kwocie 500 zł. Jednak z uwagi na sytuację Michała i na to, co wokół Michała się dzieje, umówiłem się z Michałem, że zrezygnujemy z nagrody rzeczowej, bo miała być to nagroda rzeczowa w postaci jakiegoś sprzętu wędkarskiego i zasilimy tą kwotą zbiórkę na rampę Michała. Przed Wami dowód na to, że to się już zadziało. Zbiórka została zasilona tą właśnie kwotą 500 złotową. Oprócz tego Zwycięzca Ligi Marfisha otrzyma ode mnie kubek sponsora, kołowrotek ufundowany przez Mariusza Pasiekę, kołowrotek Quantum Ultrex 540 FD i ten oto, ja nie chcę tutaj używać słowa, ale słowa mocy, bo nie o to chodzi, ten oto przepiękny, dobrze, tak będzie lepiej, przepiękny, cudowny puchar. Nie dziwcie się, że ja mam problemy z przekładaniem tego pucharu. Puchar waży około 3 kg. Ten oto cudowny puchar, na którym jest tabliczka z napisem pierwsze miejsce w Lidze Marfisha 2018 rok, Michał Lange, Alvarium Crazy Team. Tak wygląda puchar. Ja go spróbuję jeszcze sfotografować. Może mi się uda jakoś ładnie go pokazać, żebyście mogli zobaczyć, jak on wygląda w rzeczywistości, w przybliżeniu. Tym samym wszystkie nagrody, które były przewidziane w konkursie Liga Marfisha, teraz właśnie elektronicznie, internetowo Michałowi wręczam. Za chwilę przygotuję przesyłkę i to wszystko do Michała pojedzie. Oprócz tych nagród, które wymieniłem, miała być jeszcze nagroda w Lidze Marfisha w postaci koszulki Teamu Marfish. I tutaj muszę powiedzieć, Michał wykonał bardzo taki fajny, przyjazny gest. Koledze, który zajął drugie miejsce, Michał kazał mi przekazać koszulkę Team Marfish. Tym kolegą jest Łukasz z Nadwisły. Łukasz, proszę o kontakt, który wzór ma być wydrukowany na koszulce, jaki to ma być kolor i rozmiar. Dopiero teraz o tym wszystkim mówię, ponieważ mieliśmy pewnego rodzaju kraksy po drodze. Puchar, właśnie, jeszcze o tym nie powiedziałem. Puchar został ufundowany na spółkę z Krzysztofem Tycem. Przepraszam, Krzysiu, że dopiero teraz o tobie mówię. Jakoś tak w trakcie tego mówienia, w trakcie prezentowania tych rzeczy mi się po prostu zapomniało, ale co się zapomniało, to później jest powtarzane Drugi raz z większym takim zaangażowaniem i łatwiej ludzie to zapamiętają, także myślę, że nic się nie stało. Dobra, to teraz wszystko, jeśli chodzi o Ligę Marfisha. Ligę Marfisha mamy załatwioną. Prawie, bo jeszcze została tylko przesyłka do Michała. Drugi konkurs rozgrywał się równolegle do Ligi Marfisha. Przysyłaliście do mnie zdjęcia największych złowionych przez siebie ryb. Rozgrywaliśmy go w wielu kategoriach, ale tylko w 9 kategoriach wyłoniliśmy zwycięzców. To było na samym początku już mówione, że konkurs będzie troszeczkę mniej bogaty, jeśli chodzi o nagrody. Obiecałem dyplomy i obiecaliśmy medale. Oprócz tego są jeszcze drobiazgi, które dołożę do koperty. Fundatorem nagród w tym konkursie jest kolega Mirek Cyżan z Tczewa. Wymieniałem zwycięzcę Ligi Marfisha, wobec tego także tutaj teraz za pomocą filmu, za pomocą internetu pozwalam sobie wręczać te dyplomy. Dyplom dla Piotra Majmesku za złowienie największego sandacza razem z medalem pamiątkowym i małym drobiazgiem, który dołączę do koperty, takim wędkarskim drobiazgiem. Dyplom dla Kamila Zakurzewskiego za złowienie największego węgorza, również z medalem i małym drobiazgiem. Nie będę już powtarzał tych małych drobiazgów, do każdej koperty coś zostanie dołożone. Dyplom dla Macieja Potrawiaka za złowienie największego szczupaka w 2018 roku. Dyplom dla Przemysława Książka. Ja to czytam tak według kolejności dowolnej. Za złowienie największego jazia. Mam nadzieję, że to wszystko widać w tym świetle zimowym. Kolejny dyplom dla Piotra Majmesku za złowienie największego bolenia tym razem. Wszystko oczywiście z medalem i z małym wędkarskim drobiazgiem. Dla Krzysztofa Wasika dyplom za złowienie największego karasia złocistego razem z medalem i z drobiazgiem. Dla Radosława Kuriaty za złowienie karasia, dobrze, srebrzystego razem z medalem i z małym drobiazgiem.
Dla Sławomira Hirka za złowienie największego klenia z medalem i z małym drobiazgiem. Drugi dyplom dla Krzysztofa Wasika za złowienie największego leszcza, także z medalem i z drobiazgiem. No już zacząłem mówić, to będę mówił. Dyplom dla Jarosława Dondeli za złowienie największego lina. A na razie sobie odłożę, bo jeszcze tutaj jest jedna rzecz. Z medalem i z <laughs> drobiazgiem. Kolejny dyplom dla Piotra Majmesku za złowienie największego okonia. Przepraszam za tą chwilę przerwy, ale szanując to, że jeden z naszych kolegów nie ujawnia nam tutaj nazwiska, ja również to nazwisko zakryję. Kolegę znamy jako Grzegorza Otto za złowienie największej płoci. Również z medalem i z małym drobiazgiem. Zostawiłem sobie dyplom dla Jarka Dondeli, ponieważ po drodze kolega Mirek Cyżan ufundował jeszcze kołowrotek, który, jak pamiętacie, rozlosowaliśmy w jednym z ostatnich After Marfish. Ja zrobiłem błąd, że tego kołowrotka nie przytrzymałem do tej pory. Wysłałem go na początku roku od razu do Jarka. No, mój błąd. Nie poprawię już teraz tego. Nie będę ściągał kołowrotka od Jarka z powrotem, bo to nie ma sensu. Jarek ten kołowrotek już dawno, dawno ode mnie otrzymał. Mniej więcej w tym czasie, kiedy poszła główna nagroda w konkursie Liga Marfisha. Wszystkim zwycięzcom bardzo serdecznie gratuluję tego zwycięstwa. Wszystkim Wam, wszystkim widzom bardzo dziękuję za to, żeście oglądali After Marfisha, żeście oglądali kanał Wędkarstwo Marfish i Przygoda. Ze swojej strony mogę powiedzieć teraz taką jedną rzecz. Marfish i Przygoda, ta przygoda nigdy się nie skończy. Przynajmniej na razie się nie skończy. Kiedyś tak, ale nie w tym roku, nie w roku 2019. Dlatego zapraszam Was serdecznie do udziału w After Marfishach, do udziału we wszystkich konkursach. Tak a propos konkursów, już mam jedną rybę zgłoszoną w konkursie na złowioną największą rybę w sezonie 2019. Na razie zostawię to w tajemnicy, pokażę to na właściwym After Marfishu.
Jest jedna ryba złowiona, będzie na pewno kontynuowany konkurs na największą złowioną rybę. Będzie kontynuowana Liga Marfisha, z tym, że będą nowe zasady, którymi nowe zasady, nowe jakby przepisy, nasze nowe umowy, którymi obłożymy oba te konkursy. Oba te konkursy właściwie to już tak mogę zdradzić małą tajemnicę, jedną tajemnicę, nie łącząc ich do końca, jednak je w pewnym sensie połączymy razem, ale zostaną one jakby odłączone. Chodzi tutaj o to, że zdobywcy nagrody w poszczególnej kategorii będą otrzymywać także punkty w lidze Marfisha. Tak zdradzę rąbek tajemnicy, Liga Marfisha w przyszłym roku już nie będzie polegała tylko i wyłącznie na odpowiadaniu na pytania, ale będzie także punkty będą uzależnione także od innej waszej aktywności. Co jeszcze na koniec powiem tak, oczywiście jak tylko skończy się zima, jak tylko warunki pogodowe na to pozwolą, zaczynam wyjazdy na ryby, a tym samym kolejny sezon serialu Na ryby z Markiem. Myślę tutaj o pewnych zmianach w tym serialu i być może je pomalutku zacznę wprowadzać, także możecie się spotkać z pewnego rodzaju zaskoczeniem, oglądając pierwszy czy tam drugi odcinek tego serialu. Co jeszcze? Pozostałe rzeczy, pozostałe nowości i zmiany, a tych zmian powinno być dosyć sporo. O tym wszystkim opowiem Wam podczas pierwszych w tym roku After Marfiszy, które odbędą się w lutym. Wystartują w lutym. I w lutym wystartujemy zarówno z Ligą Marfisha, jak i z tym konkursem na złowienie największej ryby, a być może wystartujemy jeszcze z czymś innym. Zapraszam do dalszego oglądania kanału, zapraszam do dalszego oglądania moich przygód w trakcie wyjazdów na ryby w serialu Na ryby z Markiem. Zapraszam do kontaktu, przede wszystkim też zapraszam na piknik Marfish, o którym Wam więcej powiem Jak przyjdzie na to czas. Na razie nie będę tutaj jeszcze zdradzał pewnych tajemnic, pewnych pomysłów, które może się nie do końca uda zrealizować. To cóż, to by było na tyle, jeśli chodzi o rozdanie nagród w tych dwóch najważniejszych konkursach, które miały miejsce podczas emisji programu After Marfish. W konkursie na największą złowioną rybę i w lidze Marfisha. Przyznacie, że ten puchar jest naprawdę przepiękny i myślę, że Michałowi będzie przypominał o tej walce, o tym dużym zaangażowaniu, jakie włożył w to, aby ten puchar zdobyć. Nie było wcale łatwo. Nie było łatwo, o czym przekonali się wszyscy ci, którzy próbowali. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. I czekamy, czekamy, aż pani zima pójdzie sobie precz, a przyjdzie pani wiosna. Do zobaczenia.